W sobotę dwudziestego drugiego czerwca mieszkańcy Biskupca mieli okazję zobaczyć na żywo najlepszych kabareciarzy w Polsce. Wszystko to za sprawą trzeciego już biskupieckiego kabaretonu.
Obchodzimy święto kabaretonu biskupieckiego po, już po raz trzeci, już i nie już, ale e, dosyć młoda jest to tradycja, jeśli chodzi o biskupiecki kabareton, aczkolwiek myślę, że bogata w gwiazdy i z roku na rok coraz większe gwiazdy kabaretowej polskiej estrady nas odwiedzają. W dniu dzisiejszym Igor Kwiatkowski, pan Piotr Bałtroczyk i kabaret Czesław.
Kabaret Czesław jest na scenie pewnie z dziesięć lat, więc to już nie, nie są, nie są debiutanci nijak. Igor Kwiatkowski ma za sobą też kilkanaście lat kariery z kabaretem Paranienormalni, a teraz od kilku lat bardzo udanie y, pracuje solo, więc no, ja, ja, o mnie już nie mówimy, bo ja za chwilę będzie, będę pięćdziesiąt lat na scenie pewnie.
Nic więc dziwnego, że przy takich gwiazdach i dobrej pogodzie biskupiecki amfiteatr wypełniony był po brzegi.
Jeśli chodzi o, o amfiteatr, w, w którym mieści się około czterystu osób, to praktycznie zawsze wszystkie siedzenia są wypełnione do końca i to czy, czy towarzyszy nam deszcz, czy słońce, tak jak dzisiaj piękna pogoda. Mieszkańcy Biskupca i nie tylko zawsze dopisują w stu procentach.
Pierwszy na scenie pojawił się Piotr Bałtroczyk, który nie tylko prowadził zeszłoroczne Dni Biskupca, ale od lat regularnie przyjeżdża do tego miasta.
Miasto nieodległe od mojego piastowskiego Olsztyna. Oprócz tego moja była teściowa mieszkała w Rukławkach przez lata, więc Biskupiec był takim miastem, w którym byłem, można powiedzieć, spędzałem weekendy. Fajnie, fajnie. Też patrzę na to, jak biskup, Biskupiec się pozmieniał, patrzę na, na rynek, który jest zupełnie inny niż ten z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Mój kolega Tomasz Olszewski, bardzo ciekawy poeta, pieśniarz z Sopotu, kiedyś był tu na jakichś koncertach i napisał piosenkę, gdzie pojawia się Biskupiec. Piosenka jest z refrenem „Zjadłem śledzia na rynku w Biskupcu”.
I pamiętam, jak moi przyjaciele jechali do mnie na pierwszą parapetówkę. A to są, i się zgubili oczywiście, bo to są straszne matoły na trzeźwo. I szukali mnie, nie wiem czemu w sklepie, ja miałem już kupione wszystko. I oni pytali pani Eli sklepowej, gdzie tu Bałtroczyk mieszka, a pani Ela mówi, mieszka? Oni tam tylko piją.
Następny na scenie pojawił się kabaret Czesław w składzie Olga Łasak, Wojciech Kowalczyk, Maciej Morze i Tomasz Nowaczyk.
Po raz pierwszy w Biskupcu. Nigdy nie byliśmy w Biskupcu i bardzo się cieszymy, że mogliśmy tutaj przyjechać, e, zobaczyć biskupiecką wieżę Eiffla na przykład, która jest za nami, i zagrać dla wspaniałej publiczności. Moim zdaniem, jak cała Warmia, jest bardzo pięknym miastem, e, takim urokliwym właśnie. Nie mieliśmy niestety czasu bardzo pozwiedzać, tylko przyjechaliśmy na próbę, potem na obiad. Pyszny obiad w ogóle, nie, nie, nie mogę reklamować, ale pyszny, e, w takim... No tam takie francuskie słowo atelier, ale bardzo dobry, bardzo dobry. W ogóle no piękne miasto, wspaniali ludzie, cudowna publiczność, świetnie nam się grało i będziemy tu przyjeżdżać, jak tylko nas ktoś zaprosi, to bardzo chętnie.
Coś, e, wiem, e, pobierasz krew.
Tyś widział, ty.
Cukrzyca.
Paznokieć ci schodzi!
Nie, palec i palec, palec do palca, palec do palca.
E, palec do palca i...
Y,
No co się gapisz, no jest takie przysłowie w Mrągowie.
Jest, jest.
Palec do palca i znajdziesz padalca.
O.
Nie dobra, chłopaki, stop.
Co?
Ile w ogóle jest słów?
No właśnie.
Graliśmy fragmenty naszego programu zatytułowanego Przyjęcie, to jest naj, naj, nasz najnowszy program. Był jeden sketch ze starszego programu, ponieważ nigdy w Biskupcu nie byliśmy, więc chcieliśmy pokazać e, spektrum całe naszej działalności i bardzo fajnie się grało, bardzo fajna publiczność, naprawdę super.
Trzeci biskupiecki kabareton zwieńczył występ Igora Kwiatkowskiego, znanego z kabaretu Paranienormalni.
Cześć biskupie! Ja wiedziałem, na jakiej nucie tu trzeba wejść!
Rozbawiona występami publiczność nie szczędziła pochwał na temat tegorocznej edycji kabaretonu.
Dzisiejszy występ bardzo satysfakcjonujący. Pan Piotr Bałtroczyk, Igor Kwiatkowski, kabaret Czesław, no, czołówka polskiego kabaretu. Zadowoleni byliśmy z żoną jak najbardziej.
Było super odlotowo i czadowo, zresztą jak i w poprzednich latach. Także zapraszamy do Biskupca i mam nadzieję, że w przyszłym roku znowu na kabaretach się spotkamy, bo jest naprawdę super.
Chyba było widać na tym, że ludzie się świetnie bawili, a już e, ostatni występ e, pana bardziej go kojarzę jako para, para nienormalni, e, ale no rewelacja, specjalnie dla niego tutaj przyszliśmy, a jesteśmy już trzeci raz, kabareton się odbywa w Biskupcu, za każdym razem jesteśmy.
Biskupiecki kabareton wpisał się już na stałe w kalendarz miejskich imprez, dlatego serdecznie zapraszamy Państwa na kolejną edycję.
Już miałem na końcu języka. Tak mówi do pana, zgadłem? Nie. Słuchaj, słuchaj.